Witam wszystkich dziś w odcinku Lego Ninjago Shadow of Ronin. Poradnik, jak przechodzić. Dziś i bardzo Was zachęcam do subskrybowania i lajkowania tego kanału. Oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby nie ominęła Was żadny nowy filmik. A ja dzisiaj Wam pokażę, jak przechodzić takie różne poziomy. I jutro albo dzisiaj jeszcze będzie filmik z właśnie Lego Ninjago Shadow of Ronin. A więc no, nie będę przedłużyć, a szybko tu polecę i będziemy mogli zaczynać. I jeśli w Lego Ninjago Shadow of Ronin też was wkurzają te dialogi, te długie w pościgu z Ninjago na przykład, to napiszcie w komentarzu. A my zaczynamy. I oczywiście pierwszy poziom to jest Wyspa Chena. Nie jest jakiś trudny, ale... A więc no jakoś trudno nie powinno być. Ja mam tu już więcej wojowników, bo już to przeszedłem, to mam więcej. To są te inni, ale nie wychodzimy. Więc wezmę sobie Kaja od razu, albo weźmy Lloyda. Ja już to przechodziłem, dlatego mam te wszystkie postaci, ale gracie tylko Kajem jak coś. Tu to rozwalacie, budujecie. I chwila. Tylko czy mamy tutaj? Nie, to jest ten problem. Dobra, bierzemy to. I trzeba założyć nie. Ja odblokuję sobie skórkę. Skylor. Więc biorę Kaja teraz. Więc Jay jest uwięziony. Jak to? Uwięziony. O, jakoś tak.
No. Tu coś. Dobra. Pierwszy trzeba chyba wchodzić, tak mi się coś zdaje. Czy nie pamiętam już jak. No. Mamy tu taki mały tor przeszkód. Cyber. Jeszcze. Shit. Co jest? Dobra, to i teraz tu, Kaj, chodź. Więc mamy gotowe przejście. Hop. No. Po kolejnej trójce. Kurczę, spinjitzu nie ma. Dobra, tu powinno być łatwo. No, tak było. Polecam wam też zbierać te monetki, bo za nie możecie sobie kupować skinki. Tak właśnie tego Lloyda, którego ja mam i takie inne.
Tutaj hop. No. To teraz to trzeba. Więc to było na tyle. A ja się z wami żegnam. A więc nara.